Dzień dobry drodzy słuchacze. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś zanurzymy się w niezwykłą historię kobiety, której życie pełne było niespodziewanych zwrotów akcji zarówno na ekranie, jak i poza nim. Przedstawiamy Wam Hedy Lamarr, ikonę Hollywood, która przeszła do historii nie tylko dzięki swojemu niebywałemu talentowi aktorskiemu i olśniewającej urodzie, ale przede wszystkim jako wynalazczyni, której prace przyczyniły się do rozwoju technologii, z której wszyscy korzystamy na co dzień. Hedy Lamarr, urodzona jako Hedwig Ewa Maria Kiesler, była osobą niezwykłą w każdym aspekcie swojego życia. Z jednej strony podbijała serca widzów swoimi rolami w filmach, z drugiej zaś w zaciszu domowym pracowała nad technologiami, które wyprzedzały swoją epokę. Jej największym osiągnięciem było wynalezienie systemu zmiennych częstotliwości, który dziś stanowi fundament dla takich technologii jak Wi-Fi, Bluetooth czy G P S. Jak to możliwe, że gwiazda kina stała się pionierką nowoczesnych technologii komunikacyjnych? Zapraszam do wysłuchania opowieści o życiu, pasji i geniuszu Hedy Lamarr. Rozdział pierwszy. Początki. Hedy Lamarr przyszła na świat dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset czternastego roku w Wiedniu, w zamożnej rodzinie. Już od najmłodszych lat wykazywała zainteresowanie zarówno sztuką, jak i nauką. Jej ojciec, Emil Kiesler, był dyrektorem banku i wielkim entuzjastą technologii, a także osobą, która od najmłodszych lat starała się zaszczepić w córce ciekawość świata. To właśnie on wprowadził ją w świat maszyn, urządzeń mechanicznych i inżynierii. Jednak mimo zamiłowania do techniki, Heidi w młodości zdecydowała się skupić na swojej drugiej pasji – aktorstwie. Jej uroda i talent szybko zwróciły uwagę producentów filmowych. W wieku zaledwie osiemnastu lat Heidi zadebiutowała w kontrowersyjnym filmie Ekstaza, który wywołał skandal obyczajowy ze względu na odważne sceny erotyczne. Mimo to film ten otworzył jej drzwi do kariery międzynarodowej, choć jednocześnie sprawił, że Heidi przez długie lata była postrzegana jedynie przez pryzmat swojej urody. Rozdział drugi. Małżeństwo z przemysłowcem i ucieczka do Hollywood. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Heidi wyszła za mąż za Friedricha Mandla, bogatego austriackiego przemysłowca i magnata zbrojeniowego. Małżeństwo to okazało się być burzliwe i toksyczne. Mandl, zazdrosny o sukces żony, starał się kontrolować jej życie zawodowe i prywatne. Jednak to właśnie dzięki niemu Heidi miała okazję zetknąć się z najnowszymi osiągnięciami technologicznymi w dziedzinie broni, które były omawiane na organizowanych przez Mandla spotkaniach z, inżyni- z innymi inżynierami i naukowcami. Heidi, mimo że była traktowana przez męża jak trofeum, potrafiła wykorzystać swoją inteligencję i zainteresowanie technologią, aby zgłębiać wiedzę, którą później miała wykorzystać w swojej pracy wynalazczej. Po kilku latach udręki w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku udało jej się uciec od męża i rozpocząć nowe życie w Hollywood.
W Stanach Zjednoczonych szybko zdobyła status gwiazdy filmowej. Wystąpiła w wielu znanych produkcjach, takich jak Algiers, Ziegfeld Girl czy Samson and Delilah. Choć Hollywood uwielbiało jej wygląd, Hedy czuła, że nie jest traktowana poważnie jako osoba myśląca, co tylko potęgowało jej frustrację. Rozdział trzeci. Hedy jako wynalazczyni. Hedy Lamarr była kobietą o niezwykłym umyśle. Zamiast spędzać wolny czas na przyjęciach czy w luksusowych restauracjach, wolała oddawać się swojej pasji – wynalazczości. W czasie drugiej wojny światowej, kiedy dostrzegła, jak istotną rolę odgrywają technologie komunikacyjne, postanowiła wykorzystać swoją wiedzę i umiejętności do stworzenia czegoś, co mogłoby pomóc aliantom w walce z nazistami. Wspólnie z kompozytorem George'em Antheilem Hedy opracowała system zmiennej częstotliwości, który miał na celu ochronę torped przed zakłóceniami radiowymi. Pomysł polegał na tym, aby nadajniki i odbiorniki przeskakiwały między różnymi częstotliwościami radiowymi w zaplanowanym, synchronizowanym schemacie. Dzięki temu torpeda mogła uniknąć wykrycia i zakłóceń przez wrogie siły. Choć Hedy i George opatentowali swój wynalazek w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, technologia ta nie została od razu wdrożona. Wojsko uznało ją za zbyt skomplikowaną i nieprzydatną w tamtym okresie. Patent przetrwał w zapomnieniu przez wiele lat, jednak jego znaczenie zostało docenione dopiero dekady później. Rozdział czwarty. Historia wynalazku Hedy i jego wpływ na współczesność. Technologia opracowana przez Hedy Lamarr i George'a Antheila miała ogromny wpływ na rozwój komunikacji bezprzewodowej. Choć przez wiele lat nikt nie zdawał sobie sprawy z jej wartości, z biegiem czasu okazało się, że ich wynalazek był fundamentem, na którym opierały się przyszłe technologie. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych koncepcja frequency hopping została zaadaptowana przez wojsko do zastosowań w komunikacji satelitarnej, a następnie w latach osiemdziesiątych zaczęła być wykorzystywana w cywilnych technologiach, takich jak telefony komórkowe, Wi-Fi czy Bluetooth. Można powiedzieć, że każdy z nas, korzystając z tych technologii, w pewnym sensie korzysta z pomysłu Hedy Lamarr. Niestety sama Hedy nigdy nie czerpała z tego korzyści finansowych. Patent wygasł na długo, zanim technologia zaczęła przynosić zyski, a Hedy nie była świadoma, jak wielki wpływ jej praca miała na świat technologii. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych zaczęto publicznie doceniać jej wkład. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Hedy Lamarr została uhonorowana przez fundację Electronic Frontier za swój wkład w rozwój technologii. Rozdział piąty. Późniejsze lata życia i dziedzictwo. W ostatnich latach swojego życia Hedy Lamarr żyła w samotności, z dala od blasku Hollywood. Choć jej kariera filmowa powoli gasła, a zdrowie się pogarszało, Hedy wciąż była postrzegana jako jedna z najpiękniejszych kobiet w historii kina. Jednak za tą urodą kryła się kobieta, która pragnęła być uznana za coś więcej niż tylko piękna twarz. Jej osiągnięcia naukowe, choć przez długi czas nieznane, stały się prawdziwym dziedzictwem.
Hedy zmarła dziewiętnastego stycznia dwutysięcznego roku w wieku osiemdziesięciu pięciu lat. Jej śmierć zakończyła niezwykłe życie, ale jej wynalazki wciąż żyją w technologii, którą wszyscy dziś wykorzystujemy. Jej historia jest inspiracją dla wielu kobiet, pokazując, że nawet w świecie, w świecie zdominowanym przez mężczyzn można dokonać czegoś wielkiego. W dwa tysiące czternastym roku z okazji setnej rocznicy jej urodzin Hedy Lamarr została uhonorowana przez Google Doodle, a jej historia została przypomniana szerokiej publiczności. Dziś jej nazwisko jest synonimem nie tylko talentu aktorskiego, ale przede wszystkim innowacyjności i geniuszu technicznego. Zakończenie. Drodzy słuchacze, historia Hedy Lamarr to opowieść o kobiecie, która przekroczyła granice swojej epoki. Jej życie pełne było kontrastów. Z jednej strony była gwiazdą filmową uwielbianą przez miliony, z drugiej zaś wynalazczynią, której prace na długo pozostawały niedocenione. Jej wkład w rozwój technologii bezprzewodowych jest dziś nieoceniony, a jej historia pokazuje, że prawdziwy talent i pasja nie znają ograniczeń. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek przybliżył Wam postać Hedy Lamarr z nieco innej perspektywy i zainspirował do poszukiwania nowych historii o ludziach, którzy zmienili świat na lepsze, często pozostając w cieniu swojej sławy. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam do słuchania kolejnych odcinków naszego podcastu. Do usłyszenia. Cześć!